Siemanko, witam na moim kanale, z tej strony Fanatyk. W dzisiejszym poradniczku pokażę Ci, jak łowić karpie, oszczędzając sprzęt i oczywiście czas. Także bez zbędnego gadania zapraszam do oglądania.
Fallen one too many times. Feeling like it never ends. Back again, square one. Try to leave myself behind. Looking for a better place, not to stay alone. Gain our trust and you chose to break it. Ask for truth, but you only fake it. Thought you said what we had was sacred. It's all lies, all lies. I was broken and
Jak widzicie, zmontowałem sobie e, wędeczkę do, do zanęcania. W tym odcinku pokażę Wam, jak nęcę na karpiach. Nie używam żadnych, e, żadnych, żadnych koszyczków i metody czy tam P V A. E, ja tylko nęcę spodem, także e, tak to powinno wyglądać, jeśli chcecie łowić tak, takim sposobem, tak jak ja. E, także lecimy teraz e, ze sprzętem dalej.
funny how
Ok, mamy już złożone cztery wędeczki gruntu, gruntowe, przepraszam, cztery wędki karpiowe, jak widzicie. I oczywiście wędeczka do nęcenia. Z takim zestawem się sobie ruszymy na, na Weeping Willow, ale jeszcze bardzo ważną kwestię dam taką, że w każdej wędce przytnijcie sobie przypon do dziesięciu centymetrów, tak jak ja to robię.
all lies. I was broken and isolated, but inside held the fire waiting. Not a word that you say can save.
Ok, z takim zestawem e, możemy ruszać na karpie. Czyli tak, jest to haczyk dziesięć zero, jest to lider karpiowy dwadzieścia pięć przecinek cztery, e, ciężarek karp kamuflaż sto osiemdziesiąt pięć gram, żyłka oczywiście to y, wedle własnego zakresu, w sensie no taki jaki macie sprzęt, tak macie sobie dobrać po prostu wszystko, tak? U mnie tak to wygląda. Także lecimy na łowisko. Ok, jesteśmy na Anglii na Weeping Willow, tak więc y, jeżeli chcecie korzystać z mojej miejscówki, to znaczy właściwie dwóch miejscówek, to Wam pokażę i, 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 no i życzę powodzenia, tak więc bez zbędnego gadania lecimy. A jak się zrespicie na, y, tym, na tej wierzbowej lokalizacji, idziecie prosto.
Probably wouldn't if I got the help. Hearing subliminals all on myself. Feel like I'm breaking, I'm falling to hell. Told me I'm sick and I tell her, oh.
Pierwsza miejscówka jest to tutaj, moja ulubiona. Pyk, o. Tutaj sobie się rozkładacie, ale na niej akurat tego odcinka Wam nie pokażę. Pokażę Wam tutaj. Tutaj zdecydowana większość ludzi łowi, z tego co zauważyłem. Tak więc to nie jest jakiś, jakaś tam tajemnica. O, albo, albo tutaj łowicie, albo tutaj łowicie. Ewentualnie jeszcze możecie sobie tutaj w tym, w tym miejscu łowić. Rozłożyć sprzęt i łowić sobie. Ja, tak jak mówię, no ja tu łowię tutaj i tu najczęściej. Także w tych dwóch miejscach jeszcze taką pokażę Wam ciekawostkę, co tutaj wyjąłem. No, wyjąłem tutaj albinosa trzydzieści sześć trzysta czterdzieści dziewięć. E, udało mi się wyłowić trzydzieści siedem amura ponad i czterdzieści dwa i pół lustrzenia. Ale to, ale mam większego lustrzenia i to jest tutaj, gdzie pokazałem wam naprzeciwko tej miejscówki, złowiłem ponad czterdzieści cztery. Także osobisty rekord. Dobra, ale nie o tym teraz. Yy, tak więc co? Rozkładamy sprzęt i zanęcamy, tak? Pokażę wam, jak, jak to trzeba nęcić wszystko i, i, i potem zabieramy się za łowienie. Tak więc yy, lecimy.
No, it's us made for this, paid for this, yeah, slave for this. Been down and I'ma get it right. Dead on sight like. Been down and I'ma get it right. Dead on sight like. Been down and I'ma get it right. Dead on sight like.
I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go. Nah, I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go. Nah, nah.
Oh yeah. Are we talking about losing control? I'ma show you how we lose control, baby. <laughs> Watch this. Look, look, Marby Marv. Yeah. Watch the way I start up. Yeah. I've been going hard, but I can go way harder. <laughs> Every beat I'm on, yeah, you know that I slaughter. And I'm always looking gorgeous, chilling with somebody's daughter. Yeah, she loving me. Say she love the way my chain sitting comfortably. And of course it says my name if you wondering. To let you know who's finna blow. Always winning, check the scope. I'm only losing control. Oh.
I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go. Nah, nah.
Always winning, check the scope. I'm only losing control. Oh.
I like losing control.
Drama. Yeah. Yeah, I've been running and running to keep it a hundred, that's all that I wanted. But lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the plummet. They know me all over this planet. I'm just a man and I can't understand it. Proud that I win and I did it myself. Probably wouldn't if I got the help. Hearing subliminals all of myself. Feel like I'm breaking, I'm falling to hell. Told me I'm sick and I tell her, oh well. Rather be dead than to know that I failed. Live for the chase, life is a race. I'm out of space, I'ma get on my face. I got a taste, want the whole plate. Finna get laced if you step out of place. Like, first off, you don't run nothing. All talk and your team bluffing. My squad, we all dream crushing. We ain't rushing, no discussion. All I know is I was made for this. Paid for this, yeah, I slaved for this. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like.
Jak widzieliście po pierwszym nęceniu e, od rana mamy dwieście osiemdziesiąt pięć kilo złowionych, trzysta prawie, no nie jest tak źle, jest nawet bym, bym powiedział dobrze. trzydzieści pięć kilo, trzydzieści pięć tysięcy na czysto bez premium, podkreślam. Także jest spoko, moim zdaniem. Mogło być o wiele lepiej, bo zdarzały mi się dni, że miałem nawet i dziesięć unikatów w jednej siatce, a tu widzę, że jest więcej medali niż unikatów, także no słabo dosyć, bo tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć sztuk unikatowych, co nawet nie powala, no jedna trzydziestka trójka weszła. No ale co, no, no lecimy dalej, jeszcze dzień się nie skończył, także czeka nas drugie nęcenie, pięć kilo zanęty i pokażemy potem wynik końcowy, czy to się w ogóle opłaca, czy nie. Dobra, lecimy dalej.
Paid for this, yeah, slave for this. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like.
Fallen one too many times. Feeling like it never ends. Back again, square one. Try to leave myself behind. Looking for a better place, not to stay alone. Gain my trust and you chose to break it. Asked for truth, but you only fake it. Thought you said what we had was sacred. It's all lies, all lies. I was broken and isolated, but inside held the fire waiting. Not a word that you say can save this, so don't try. 'Cause this time you crossed the line. 'Cause this time you crossed the line. Funny how the tables turned. Didn't think I'd go this far, but here we are, the end. Now you're just a lesson learned, a slowly fading memory, so I can breathe again. Gain my trust and you chose to break it. Asked for truth, but you only fake it. Thought you said what we had was sacred. It's all lies, all lies. I was broken and isolated, but inside held the fire waiting. Not a word that you say can save this, so don't try. 'Cause this time you crossed the line. 'Cause this time you crossed the line. This time you crossed the line. You crossed the line. You crossed the line. This time you crossed the line. You crossed the line. This time you crossed the line.
No i tak wygląda połów karpi na tym, na tej miejscówce, tak jak Wam pokazałem. Fajnie to wygląda, jak widzicie, pięćset osiem kilo zrobione. Bez premium oczywiście jest to sześćdziesiąt trzy tysiące prawie, no sześćdziesiąt ponad tysięcy zarabiacie na czysto bez premium. Z premium jest to sto tysięcy praktycznie, nie? Od dziewięćdziesięciu do stu tysięcy zarabiacie z premką, także też da się zarabiać elegancko bez premium. Jak widzicie tutaj e, unikaty siadały. Tylko raz, dwa, trzy, cztery, cztery, cztery zwykłe. Mógłbym się pobawić troszeczkę i na przykład powyrzucać kilka tych ryb e, i medalowych w zamian za unikaty, ale, ale zależało mi po prostu na czasie, bo, bo chcę, chcę, chciałem jak najszybciej nagrać ten odcinek, nie? Także no, e, tak to wygląda. Ja dziękuję Wam za, za, za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subika, skomentujcie film, a ja się z Wami żegnam. Siemano, elo.